Wysłać do mnie zdjęcia Waszych rozwiązań i współpraca polega na tym, że ja po prostu Wam te zadania sprawdzam i oceniam zgodnie z systemem oceny zadania maturalnego, tak jak CKE wprowadziło standardy oceniania zadań. I wysyłam Wam feedback albo jako nagranie głosowe, za co straciliście punkty, jak to poprawić, co Wam poszło dobrze, albo piszę opis słowny do każdego zadania, co poszło nie tak i jak to poprawić, dlaczego obcięłam Wam punkty. Także jeżeli ktoś z Was chciałby się przygotowywać do matury, wiecie, nawet jeżeli odbywacie jakieś takie standardowe, bardziej tradycyjne korepetycje czy kursy przygotowujące do matury, a chcielibyście potrenować nawet dodatkowo rozwiązywanie zadań w formie maturalnej i uczenie się, jak egzaminator patrzy na Wasze rozwiązania. Dziękuję Kiszony Ogórku za polubienia. To wtedy piszcie do mnie, zgłaszajcie się i opowiem Wam o szczegółach takiej współpracy. Wtedy rozliczamy się za arkusz, czyli ja Wam wysyłam arkusz, Wy do mnie odpowiedzi, rozwiązania w formie zdjęć i ja je sprawdzam, oceniam, nanoszę wiadomości albo nagrywam Wam głosówkę i wysyłam. Najwygodniej przez WhatsAppa. Natomiast jeżeli ktoś z Was, tak jak mówię, jest na etapie, że jeszcze potrzebuje się pouczyć trochę wiedzy, zdobyć wiedzy, porozumować trochę, przetworzyć jakieś tematy, to też możecie się zgłaszać, czy to właśnie na ten kurs taki, gdzie macie pracę w oparciu o dostęp do moich materiałów i cotygodniowe live'y ze mną, spotkania, konsultacje, czy dziękuję Januszu za repostowanie. I dziękuję Melodii za udostępnienia. A wtedy możecie dołączyć do takiej współpracy ze mną, nie? Że dostajecie dostęp do materiałów, tam są listy zadań dopasowane pod konkretny punkt po punkcie zagadnienia wymagane do matury, bo nie wszystko, co jest robione w szkole, jest wymagane do matury. Mało tego, są takie tematy, które w szkole są robione zupełnie inaczej, niż wymaga tego matura. Więc jeżeli chcecie przygotowywać się do matury z osobą, która od 18 lat śledzi poczynania CKE, jest na bieżąco, konsultuje różne rzeczy z ogólnopolską konsultantką, panią, która jest konsultantką CKE do matury z chemii, to możecie do mnie napisać. Możecie dołączyć do współpracy. Także słuchajcie, jeżeli macie jakieś pytania, coś potrzebujecie z chemii, może na kartkówkę w najbliższym czasie, może na sprawdzian na dzisiaj, może do matury jest coś, czego, nie wiem, wasz korepetytor albo wam do końca nie wyjaśnił, albo wiecie, przeleciał